Trójki i czwórki. A czwórkę razy i pięć czwartych. osiemdziesiąt jeden i cztery i pięć jeden, czyli wynik jest dwa do potęgi dwa za nawiasem do potęgi pięć czwartych. W zbiorze o poziomie na zbiorze zadań z wydawnictwa trzeciej. Witam Was serdecznie. Podczas dzisiejszych zajęć poznamy twierdzenie o pierwiastkach wymiernych wielomianu o współczynnikach całkowitych. Taki jest temat, twierdzenie o pierwiastkach wymiernych wielomianu o współczynnikach całkowitych. Ale do twierdzenia przejdziemy za chwilkę, natomiast zacznijmy od takiego zadania. Zadanie brzmi: znajdź wszystkie pierwiastki wielomianu W od x równa się dwa x do trzeciej dodać trzy x kwadrat minus osiem x dodać trzy. Wiedząc, że r równe jeden jest pierwiastkiem wielomianu. Czyli możemy tutaj zapisać r równa się jeden, to jest jeden z pierwiastków. I teraz pytanie, ile tych pierwiastków może być? Tutaj pomocne będzie nam twierdzenie. Twierdzenie, które mówi o tym, że wielomian stopnia n dla n większego od jeden może mieć co najwyżej n pierwiastków. Czyli to znaczy, że nasz wielomian, który jest trzeciego stopnia, może mieć co najwyżej trzy pierwiastki. I pomocny będzie dla nas schemat Hornera. Zbudujemy schemat Hornera dla tego wielomianu. X do trzeciej, x kwadrat, x, x do zerowej. Współczynnik przy x do trzeciej dwa, przy x kwadrat trzy, przy x minus osiem i wyraz wolny trzy. I my wiemy, że jednym z pierwiastków jest liczba jeden, czyli tutaj wpisujemy jedynkę i dwójkę przepisujemy z góry i działamy. jeden razy dwa jest dwa, dodać trzy jest pięć. jeden razy pięć jest pięć, dodać minus osiem minus trzy. I jeden razy minus trzy jest minus trzy, dodać trzy, zero. Czyli rzeczywiście schemat Hornera potwierdza nam, że jedynka jest pierwiastkiem tego wielomianu, bo tutaj w ostatniej kratce wyszła reszta równa zero. I możemy zapisać nasz wielomian w od x jako iloczyn tego, przez co dzielimy, czyli x minus jeden razy wynik z dzielenia, który jest wielomianem stopnia drugiego i tutaj mamy współczynniki tego wielomianu, podkreślę, czyli dwa x kwadrat dodać pięć x minus trzy. I teraz już w drugim nawiasie mamy trójmian kwadratowy, czyli możemy policzyć deltę i sprawdzić, ile jest pierwiastków z tego drugiego nawiasu, czyli mamy tak, dwadzieścia pięć minus cztery razy dwa, osiem, trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, ale dodać, czyli to się równa czterdzieści dziewięć, czyli siedem do drugiej, czyli x, tutaj możemy zapisać, że z pierwszego nawiasu jest x jeden równe jeden i teraz tutaj kolejna num-, kolejne numerki, czyli x dwa to się równa minus b, czyli minus pięć, minus pierwiastek z delty, czyli minus siedem przez dwa a, czyli przez cztery. To jest minus dwanaście na cztery, czyli minus trzy. I kolejny pierwiastek, bo delta jest większa od zera, czyli z tego y, trójmianu są y, dwa pierwiastki. Y, minus pięć dodać siedem przez cztery, czyli dwie czwarte to się równa jedna druga. Czyli możemy zapisać, że x należy do zbioru minus trzy, jedna druga i jeden. To są wszystkie pierwiastki wielomianu. On jest trzeciego stopnia i zgodnie z twierdzeniem może mieć co najwyżej trzy pierwiastki i ma właśnie trzy w tym wypadku. I teraz przejdziemy już do twierdzenia o pierwiastkach wymiernych. Ja zmażę tablicę. Twierdzenie mówi o tym, że jeżeli ułamek nieskracalny P przez Q, ułamek nieskracalny gdzie P jest liczbą całkowitą z wykluczeniem zera, Q jest liczbą całkowitą z wykluczeniem zera. Jeżeli taki ułamek nieskracalny jest pierwiastkiem wielomianu W od x o współczynnikach całkowitych, to licznik tego ułamka, czyli P, jest dzielnikiem wyrazu wolnego wielomianu, natomiast mianownik, czyli Q, jest dzielnikiem współczynnika przy najwyższej potędze zmiennej x. Czyli jeszcze raz może powtórzę. Jeżeli ułamek nieskracalny P przez Q, gdzie P i Q są liczbami całkowitymi różnymi od zera, jest pierwiastkiem wielomianu W od x o współczynnikach całkowitych, to licznik tego ułamka, czyli P, jest dzielnikiem A zero, czyli powiemy słowami wyrazu wolnego, natomiast Q jest dzielnikiem współczynnika przy najwyższej potędze zmiennej, czyli symbolicznie można zapisać A N. I to twierdzenie bardzo jest pomocne w szukaniu pierwiastków wielomianu, zwłaszcza wtedy, kiedy wielomian trudno rozłożyć na czynniki. Zdarzają się takie wielomiany, że no nie da się włączyć wspólnego czynnika przed nawias, nie ma jak zastosować wzorów skróconego mnożenia, ani grupowanie wyrazów nie jest możliwe. I wtedy właśnie korzystamy z tego twierdzenia. Zobaczymy na przykładzie. Zaczniemy od takiego zadania ze zbioru dla klasy drugiej na poziomie rozszerzonym. To jest na stronie sto sześćdziesiątej drugiej, zadanie pięć sto cztery. Polecenie brzmi: wyznacz zbiór liczb wymiernych, które mogą być pierwiastkami wielomianu W od x. I W od x jest podany. Weźmiemy przykład D. Zmażę tablicę. W podpunkcie D wielomian W od x jest taki. W od x równa się dwa x do trzeciej minus x kwadrat, dodać siedem x i jeszcze odjąć trzy.
No i teraz szukamy, jakie to liczby mogą być pierwiastkami, a, czyli są podejrzane o to, że są pierwiastkami. No więc tak, są one w postaci R równa się P przez Q, ale wiemy, że P jest dzielnikiem wyrazu wolnego, czyli minus trójki, czyli P możliwe są jakie? No plus lub minus jeden, plus lub minus trzy. I Q. Q to mają być dzielniki współczynnika przy najwyższej potędze zmiennej, czyli dwójki, czyli Q to może być plus lub minus jeden, plus lub minus dwa. I teraz wszystkie możliwe R to mamy wziąć P przez Q, czyli to przez to to będzie plus jedynka lub minus jedynka, to przez to, czyli plus minus jedna druga, to przez to, czyli plus minus trzy, to przez to, czyli plus minus trzy drugie. Te liczby wszystkie tutaj wypisane, a jest ich dwa, cztery, sześć, osiem w tym wypadku, bo dodatnia i ujemna zawsze jest tutaj, to są e, liczby, które są podejrzane o to, że mogą być pierwiastkami tego wielomianu. Ale oczywiście e, one wszystkie nie mogą być pierwiastkami, bo wielomian jest stopnia trzeciego, czyli on e, może mieć co najwyżej trzy pierwiastki. Ale wśród tych liczb szukamy y, tych, które są faktycznymi pierwiastkami. Możemy to y, zrobić sprawdzając ze schema, y, korzystając ze schematu Hornera, czyli podstawiając taką liczbę do schematu Hornera. Jeżeli reszta wyjdzie zero, to znaczy, że dana liczba jest pierwiastkiem. My tego nie robimy w tym zadaniu, bo y, polecenie się kończy na wyznaczeniu tego zbioru akurat y, w tym zadaniu. Ale kolejne zadanie. Kolejne zadanie brzmi następująco. Wyznacz wszystkie wymierne pierwiastki wielomianu W od x, jeśli i W od x jest podany. Zmażę tablicę. To jest zadanie pięć sto pięć, przykład D. W od x równa się trzy x do trzeciej Minus x kwadrat minus trzy x i jeszcze dodać jeden. Wyznaczamy wszystkie pierwiastki tego wielomianu. Wypiszemy zgodnie z twierdzeniem te liczby, które są kandydatami na pierwiastki. Są one w postaci R równa się P przez Q, gdzie P jest dzielnikiem wyrazu wolnego, czyli jedynki. To znaczy, że P to może być plus minus jeden, natomiast Q jest dzielnikiem współczynnika przy najwyższej potędze zmiennej x, czyli trójki. To znaczy, że Q może być plus minus jedynką, plus minus trójką. Czyli R to może być to przez to, czyli plus minus jeden, to przez to, czyli plus minus trzy. Mamy cztery takie liczby, które są kandydatami na pierwiastki, ale wiemy, że dla wielomianu stopnia trzeciego, takim jest W, mogą być co najwyżej trzy pierwiastki. Zawsze warto sobie najpierw sprawdzić, czy wśród pierwiastków przypadkiem nie ma jedynki, zwłaszcza że tutaj jedynka jest wśród tych liczb kandydujących na pierwiastki. Taka pomocna wskazówka. Jeżeli suma współczynników wielomianu jest równa zero, to znaczy, że jedynka jest pierwiastkiem wielomianu. Możemy to sprawdzić. Mamy tutaj współczynniki trzy minus trzy, one dają zero i minus jeden, jeden dają zero, czyli jak sumujemy wszystkie współczynniki tego wielomianu, to wynik jest zero, czyli to znaczy, że jedynka jest pierwiastkiem tego wielomianu. Ale oczywiście potwierdzimy to ze schematu Hornera. Buduję więc schemat Hornera dla tego wielomianu. X do trzeciej, x kwadrat, x, x do zerowej. Spisujemy współczynniki przy x do trzeciej trójka, przy x kwadrat minus jeden, przy x minus trójka i wyraz wolny jeden. I sprawdzamy jedynkę. Trójkę z góry przepisuję i działamy. jeden razy trzy jest trzy, dodać minus jeden jest dwa. jeden razy dwa, dwa, dodać minus trzy, minus jeden. jeden razy minus jeden, minus jeden, dodać jeden, zero. Czyli się potwierdza, bo w ostatniej kratce wiemy, że ta liczba jest resztą z dzielenia wielomianu przez dwumian x minus jeden i reszta jest zero. Mogę teraz zapisać ten wielomian w od x, że to jest dwumian x minus jeden razy wielomian stopnia drugiego, który jest wynikiem dzielenia. Tutaj mamy współczynniki tego wielomianu, czyli to jest trzy x kwadrat dodać dwa x minus jeden. Czyli z pierwszego nawiasu mam to Pierwsze miejsce zerowe jedynkę, a tutaj policzę deltę y, dla trójmianu kwadratowego. dwa do kwadratu to jest cztery minus cztery razy a, czyli razy trzy, yy, dwanaście i jeszcze razy minus jeden, czyli dodać dwanaście, czyli to się równa szesnaście, a to się równa cztery do kwadratu. I zmażę to, co jest u góry. To znaczy, skoro delta wyszła nam większa od zera, że mam jeszcze z tego nawiasu dwa dodatkowe pierwiastki. X dwa to się równa minus b, czyli minus dwa, minus pierwiastek z delty, czyli minus cztery przez dwa a, czyli przez sześć, czyli to jest minus sześć nad sześć, czyli minus jeden. I x dwa równa się minus dwa dodać cztery nad sześć, czyli to się równa y, dwie szóste, czyli, y, czyli jedna trzecia. Czyli mogę ostatecznie zapisać zbiór pierwiastków, że to jest y, od najmniejszego weźmy minus jedynka, jedna trzecia, y, jeden. Teraz mamy y, rozwiązane zadanie. I y, kolejny przykład z tego samego zadania, przykład y, F. Y, zmażę tablicę i zapiszę wielomian. W od x równa się x do czwartej dodać dwa x do trzeciej. Dodać x dodać dwa. Jeszcze sprawdzę, czy się nie pomyliłam. Jeszcze raz x do czwartej dodać dwa x do trzeciej, dodać x i dodać dwa. I wypisuję y, liczby. R to jest P przez Q. P jest dzielnikiem dwójki, czyli P to może być plus minus jeden, plus minus dwa. Q jest dzielnikiem wyrazu wolnego, czyli jedynki, to Q może być plus lub minus jedynką, czyli R to mogą być to przez to, czyli plus minus jeden, to przez to, czyli plus minus dwa. I y, szukamy, y, które liczby będą pierwiastkami. Może ich być co najwyżej cztery.
No ale sprawdźmy, suma współczynników tego wielomianu nie równa się zero, czyli jedynka nie jest pierwiastkiem. Zbudujmy schemat Hornera i sprawdzajmy poszczególne liczby. Czyli mamy tak, x do czwartej, x do trzeciej, x do drugiej, x i x do zerowej. Przy x do czwartej jeden, przy x do trzeciej dwa, x kwadrat nie występuje, to znaczy, że współczynnik jest zero, przy x jedynka i tutaj dwójka. I ja bym zaryzykowała sprawdzenie minus jedynki. Minus jedynka. jeden z góry przepisuję. To razy to jest minus jeden plus dwa jest jeden. To razy to jest minus jeden plus zero minus jeden. To razy to jest jeden plus jeden to jest dwa. I to razy to jest minus dwa plus dwa, zero. Czyli okazuje się, że rzeczywiście minus jedynka jest pierwiastkiem, to znaczy mogę już zapisać wielomian w od x, że to jest x dodać jeden razy i tutaj mam współczynniki wielomianu o stopień niższego, czyli ten był czwartego stopnia, to kolejny będzie trzeciego stopnia, czyli x do trzeciej dodać x kwadrat minus x dodać dwa. No i teraz y, dalej szukam kolejnych y, pierwiastków, ale już mogę robić schemat Hornera dla y, takiego wielomianu trzeciego stopnia. Y, teraz ja bym sprawdziła może minus dwójkę. Y, zmażę tutaj to, co jest u góry. Y, czyli mam tak, x do trzeciej, x kwadrat, x i x do zerowej. jeden, jeden, minus jeden, dwa, jeden, jeden, minus jeden, dwa. Sprawdzę sobie minus dwójkę, czyli jeden z góry przepisuję. Minus dwa razy jeden minus dwa plus jeden minus jeden. To razy to jest dwa, minus jeden jest jeden. To razy to jest minus dwa plus dwa, zero. Yy, Czyli okazuje się, że jest. Czyli znowu mogę dalej rozpisać wielomian w od x, że to jest x dodać jeden razy x dodać dwa i znowu tutaj otrzymuję wielomian stopnia tym razem drugiego, czyli trójmian kwadratowy, bo tu był trzeciego, czyli teraz obniżam stopień, czyli x kwadrat minus x dodać jeden. I dla tego trójmianu mogę policzyć już deltę, to myślę, że możemy zmazać.
Delta to się równa minus jeden do kwadratu, czyli jeden, minus cztery razy a i razy c, czyli minus cztery, mniejsza od zera, czyli tutaj już nie ma miejsc zerowych, czyli są dwa. Minus dwójka, minus jedynka. Myślę, że na tym skończymy. Dziękuję Wam serdecznie. Pytania zamieszczajcie w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was.